Ciężko powiedzieć w sumie. Mm, ciężko powiedzieć z tego powodu, że no, te miesiące, kiedy były, o których, o, te miesiące, które wiem, że chciałbyś usłyszeć, działy się w pierwszym sezonie i w drugim ekipy, no bo później już była spółka i tak naprawdę ja w chwili obecnej, ja nie zarabiam ze swojego kanału ani ze swoich współprac. Ja wszystko daję w firmę. W sensie ja mam po prostu wypłatę w firmie, ale ona jest ułamkiem tego, co mój kanał zarabia i przynosi z samych współprac, już nie mówiąc o projektach, które dowożę.
Mhm.
Wszystko zostawiam w firmie, bo chcę ją, chcę ją rozwijać. Więc y, teraz bym musiał ci powiedzieć, ile firma zarabia. Myślę, że to nie o to było pytanie chyba. A pytanie o takie moje prywatne rzeczy, no to miesiące takie najbardziej dochodowe, myślę, że podchodziły to pod y, miliony, nie? Że i, i to mówimy już o, o, o zysku, nie? Takim dla ciebie już finalnie.
Wow.
Ale to było, mówię, no to było już, y, to było wcześniej, tak?
Tylko zastanawia mnie kwestia tego, co znalazłem. Wczoraj, zanim, zanim ruszyłem do ciebie, przeczytałem na Wikipedii, o tobie tak piszą, majątek Karola Wiśniewskiego wyceniany jest na sto pięćdziesiąt jeden milionów złotych. Ile w tym prawdy?
Wiesz co, no prawdy jest w tym bardzo wiele, no bo ten majątek jest głównie oparty o wycenę naszej spółki, e, którą, którą robili biegli. W związku z tym, no, no jest, jest to prawda, tak? Tylko wiesz, jak działa, wiesz, jak działa wycena, wiesz, jak działa majątek. To, to nie jest tak, że ja mam sto pięćdziesiąt baniek na koncie, nie?
Oczywiście, że tak.
Na, bardziej jest nawet mi daleko do, do, do czegoś takiego, a aktualnie mam na koncie, myślę, że z dwadzieścia koła, bo w tych czasach uznałem, że nie chcę mieć w ogóle gotówki, yy, bo się nie opłaca, więc, więc w związku z tym, no, nie mam stu czterdziestu baniek niestety. <laughs> Fajnie by było, yy, chociaż w sumie nie wiem, czy by fajnie było, bo a, wiesz, jak to jest, tyle kasy, ja mam, ja mam tak, że mnie martwi, jak, jak mnie to, wiesz, boli mnie to, jak mi pieniądze się marnują, tak? Ja muszą pracować dla mnie, muszą zawsze pracować.
Mocno reinwestujesz.
No, no mówię, mam dwadzieścia koła na koncie teraz w tym momencie, dwadzieścia czy trzydzieści koła na koncie mam, nie? Dosłownie na wszystkich moich kontach mam tyle pieniędzy. Wszystko, wszystko, wszystko cały czas, cały czas wrzucam. I yy, mając taką kasę, to jest też duża presja, żeby ją wydać fajnie i żeby, żeby, żeby nie trzymać tego, bo to w ogóle się nie opłaca w tych czasach, nie?
Bardzo mądre słowa. Yy, yy, mówisz, że dywersyfikujesz też pieniądze, yy, jak mniemam.
Tak, stary, mam bardzo, mam naprawdę na swoim koncie bardzo dziwne, ale takie ciekawe inwestycje, nie?
Jakie są twoje najciekawsze inwestycje, o których...
No trochę takie z przypadku, tak jak ci mówiłem, mam kurtkę z Louis V, którą, za którą dałem trzy dychy, teraz jest warta siedem albo osiem.
Stówę? Okej.
Mam, mam takie buty, ale to są takie inwestycje, które nie, zrobi, nie zrobiłem ich celowo, tylko bardziej to jest przypadek trochę, że teraz jakby mógłbym, mógłbym na tym zarobić, bo kupowałem je z myślą, wiesz, to były jeszcze czasy, kiedy ten, miałem pierwszy zastrzyk gotówki w swoim życiu i myślę, że każdy powinien tak się na tym przejechać, że nie warto jednak na takie pierdoły wydawać kasy. Natomiast no, z biegiem czasu się okazało, że część z tych rzeczy mogła być nawet niezłą inwestycją, gdybym ich nigdy nie użył. Kurtki na przykład nigdy nie użyłem, miałem tylko raz na sobie, więc ona akurat się okazuje dobrą inwestycją. Ja mam też takie buty Diory, nie pamiętam, ile za nie dałem, ale też są już warte dwa czy trzy razy więcej. A z takich
Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie? Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.